Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry dzisiejszy wieczór. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteś. A czy jesteś gotowa? A czy jesteś gotowy? <laughs> Zagraj o swoje zęby. Przyłącz się do gry o zęby metodą Konopki. I oczywiście zdobywaj kolejny poziom tej gry. Dziś już wkraczamy w poziom drugi. W poziom drugi tej cudownej, motywacyjnej gry o zęby. Bo krok po kroku zdobywa się szczyty. Zatem jestem z Ciebie bardzo dumna, że nie poddajesz się, nie cofasz się, idziesz przed siebie. Ja Ci towarzyszę, jestem obok, jestem obok. Niosę na przemian wspólnie z Tobą Twój ciężki plecak. No swój też zresztą, ale co tam, co tam, idziemy wspólnie. Krok po kroku, krok po kroku zdobywamy szczyty. Jeżeli masz taką potrzebę, albo gdzieś po drodze stwierdzisz, że wracasz do poziomu pierwszego i ja też tam jestem i też wspólnie z Tobą zdobywam poziom poprzedni. Natomiast jeżeli jesteś całkowicie już przygotowana, przygotowany na podróż po poziomie drugim, to nie ma chwili do stracenia. Szczota, albo nawet dwie, nitka dentystyczna, szczoteczka do czyszczenia języka i irygator dentystyczny. Zabierz to wszystko ze sobą i ruszaj z Twoją higienistką. 5, 4, 3, 2, 1. Włącz szczotę i raz zmiana, raz zmiana, szóstka zmiana, piątka zmiana, czwórka zmiana, trójka zmiana, dwójka zmiana, jedynka zmiana, jedynka zmiana, dwójka zmiana, trójka zmiana, czwórka zmiana, piątka zmiana, szóstka zmiana, siódemka zmiana, ósemka. Stop. Brawo. Po jednej sekundzie na każdej ścianie, więc żująca góra. I raz, zmiana, siódemka, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana. Cześć, tutaj, o. Okej. Trójka, <laughs> trójka, zmiana, czwórka, zmiana, piątka, zmiana, szóstka, zmiana, siódemka, zmiana, ósemka, zmiana.
Fantastycznie. Chcesz to wypłucz? Jeżeli wytrzymujesz dalej, to od wewnątrz też po sekundzie na jednej ścianie. I uwaga, lecimy. Delikatnie szczotka ustawiona tylko na ścianie i końcówki szczoteczki, robocze końcóweczki wymiatają osad. Ok, delikatnie, żeby one miały możliwość ruchu. I uwaga. Ósemka, zmiana, siódemka, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana, trójka. Trójka, ustawiaj pionowo. Trójka, zmiana, trójka, zmiana, <laughs> jedynka, zmiana, jedynka, zmiana, dwójka, zmiana, trójka, zmiana, czwórka, zmiana, piątka, zmiana. <laughs> Szóstka, szóstka, zmiana, siódemka, zmiana, ósemka, zmiana. Okej, od kła do kła, ustaw zawsze pionowo, potem już oczywiście zmieniaj kąt. No i po jednej sekundzie na dole policzkowo i uwaga, lecimy. Ósemka, zmiana, siódemka, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana, trójka, zmiana. A już możesz sobie pionizować, nie? Dwójka, zmiana, jedynka, zmiana, jedynka, zmiana, dwójka, zmiana, trójka, zmiana, czwórka. No, możesz sobie w kąt szczoteczki nachylić. Piątka, zmiana, szóstka, zmiana, siódemka, zmiana i ósemka, zmiana. I żująco. Po sekundzie na powierzchni żującej. Uwaga. Ósemka, zmiana, siódemka, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana, trójka i czwórka, zmiana, piątka, zmiana, szóstka, zmiana, siódemka, zmiana, ósemka, zmiana. <laughs> Zostało jeszcze kilka ścian, bo od ósemki do ósemki, od wewnętrznej strony lecimy po sekundzie na jednym zębie i włącz szczotę. Ósemka, zmiana, <laughs> siódemka, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana. I od trójki do trójki pionizuj szczotę, ok? Trójka, zmiana, czwórka, zmiana, jedynka, zmiana. Aha. Jedynka, zmiana, dwójka, zmiana, trójka, zmiana. Mhm. Zmieniaj ułożenie szczoty i teraz czwórka. Czwórka, zmiana, piątka, zmiana, szóstka, zmiana, siódemka, zmiana, ósemka, zmiana. Mówienie i szczotkowanie to trudna sprawa.
Ale świetnie Ci poszło. Odeprzyj buziaczka. Wydłużamy mini nawyk i udajemy się w drogę ku zdobywaniu szczytu. I manualna szczota, wymiatamy dziąsło na ząb. Lecimy sobie, wymiatamy, naciągamy delikatnie, delikatnie dziąsło na ząb. Nie szarp, nie szarp, tylko bardzo delikatnie zapraszaj dziąsełko na ząb. Żujące, no to oczywiście czyścimy buciki. I jeszcze jedna strona. Fantastycznie, od wewnątrz znowu wymiatamy dziąsło na ząb. I pionowe ustawienie od kła do kła. Delikatnie naciągasz dziąsło na ząb. No i oczywiście jeszcze od wewnątrz. Lewa strona nam została. I policzkowo dół. Dziąsło na ząb. Zapraszamy, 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 tak, zapraszamy. Dziąsło. <laughs> Dziąsło na ząb. I szczotkujemy, czyścimy buciki żująco. Tylko właśnie tutaj możemy poszaleć, na żujących. I jeszcze lewa strona. No to jest zabawa, prawda? <laughs> I znowu tam, gdzie nie wolno tak szczotkować, tak szorować, to wyciągamy dziąsło na ząb, czyli od wewnątrz również dziąsło. Zapraszamy na ząb. Ustaw szczotę pod kątem 45 stopni do linii dziąsło-ząb. Staraj się mniej i więcej się staraj. Aha. I wyciągaj dziąsło na ząb. Teraz pionowo. Od kła do kła. Ustaw szczotę tak, jak Ci wygodnie. I zapraszaj dziąsło na ząb. I jeszcze ostatnia ćwiarteczka od wewnątrz. No i brawo. No i cudownie. Wypłucz buziaczka. Pierwszy krok za Tobą. Brawo, brawo, brawo. <laughs> Cudownie. Teraz nitkowanie, czyli krok drugi. <laughs> Krok drugi. Wydłużamy nawyk. Pamiętasz, jak mało robiliśmy w mini nawyku? Tylko jedyneczki górne. Teraz zaszalejmy, wydłużmy tą czynność. Będziemy sobie górę od kła do kła higienizować nitką, ściany boczne zęba, każdy ząb od kła do kła i również też, a co tam, zaszalejemy, od kła do kła dół. Lecimy. Najpierw jedyneczki, brudy na prawe, z lewego czyste. I wchodzisz po ścianie zęba, delikatnie po ścianie zęba wchodzisz do góry. I jak już jesteś maksymalnie, tak żeby Ci nie bolało, ok?
To mocno naciskasz ścianę zęba i zsuwasz te osady. Tak, za pomocą nitki. W dół i prawy zbiera brudy, z lewego odwijam czystą nitkę. Aha. I dwójeczka. I zobacz, jak kontroluję ten ruch. Po ścianie zęba wchodzę i też schodzę po ścianie zęba. Nie przebijam brodawki dziąsłowej, nie uderzam nitką pionowo w dziąsło. Nie, nie, nie. Mhm. No i fantastycznie. Zostały mi jeszcze 3 zęby na górze. Jedynka lewa. Mhm. I po ścianie zęba. I brudy na prawe. No muszę nitkę sobie urwać nową. Mhm. Niteczka nowa, świeżuteńka niteczka. No widzisz, jest tak, że ja muszę sobie kilka razy dobierać te niteczki, bo nie lubię mieć takiej dużej ilości tu na paluszku. Wolę kilka razy sobie dobierać nitkę. No jeszcze dwójka już wyczyszczona. I kieł. I po ścianie super. Brudy na prawe z lewego czyste. I dół. I góra. I delikatnie. Dwójka. Delikatnie po ścianie zęba. I super. I jeszcze lewa. Te 3 zęby po lewej stronie. Jedynka. No i znowu mi się nitka skończyła. O, muszę dobrać niteczkę. Jak u Ciebie z tą nitą, co? Nawijasz tak dużo od razu? No to fantastycznie. Mnie paluszek boli. Mimo że nie ściskam, delikatnie to robię. A i tak mnie boli paluszek, więc troszeczkę tylko nawijam. Jedynka była, widzisz? Tak, teraz. Na pewno jest wyczyszczona, to jest dwójka. Po ścianie zęba. I trójka. No i super, wszystko jest wyczyszczone. Niteczki mi zostało, ale co tam, co tam, zaszaleję. I oczywiście ją wyrzucę. No to krok drugi za nami. Brawo! Brawo. <laughs> To teraz krok trzeci. Czyszczenie języka. O, jaka to jest trudna czynność. O, szczota do czyszczenia języka i jedziesz po języku. A dlaczego jest trudna? Bo trzeba bardzo delikatnie ściągać osad z języka. Żadną skrobaczką.
Tylko delikatnie szczoteczką do czyszczenia języka. Wiesz, taki ruch skrzydeł motylka, żeby nie podrażnić bestii, czyli języczek ma być zadowolony. A teraz czwarty krok. Czwarty krok. Ustawiasz sobie irygator, włączasz na bicz, najlepiej prostoliniowy, żeby był, i lecimy. Ruch kołyskowy. Widzisz, już troszeczkę więcej robimy niż w mini nawyku. Wydłużamy, skupiamy się bardziej na tym ruchu, wydłużamy mini nawyk i tę czynność uderzania biczem wodnym, a robimy bardziej świadomie, czyli takim ruchem kołyskowym higienizujemy sobie dziąsełka. Lecimy, no, w dziąsełka. Wytrzyj buziaczka i dół. Dół, to samo. No to w dół będziemy robić taki ruch kołyskowy. Kołysełeczko, kołysełeczko, kołysełeczko. Tak, lecimy. Wytrzymałam z tą ilością wody. Ciężko było. <laughs> Ja Ci pokazuję, jak to robię. Chcę patrzeć na Ciebie, natomiast dobrze jest nachylić się, tak, już wiesz o tym, ale jeszcze Ci przypominam. Nachyl się nad umywalką, otwórz buziaka i jedziesz tak, a tu Ci leci, po prodzie woda, woda Ci ma lecieć. Także nie bój się tego. Baw się biczem wodnym, absolutnie ciesz się tym. Lecimy góra. No teraz nie wytrzymałam. I jeszcze teraz lewa strona. Fantastycznie i dół. Ciężka sprawa. Od wewnątrz, uwaga. Jedziesz. Jeszcze lewa strona, dół.
I wytrzyj buziaczka. Brawo, brawo, brawo. Wydłużamy mini nawyk. Prawda? Że troszeczkę dłużej i no, bardziej efektywnie. Koniecznie, koniecznie zapisz godzinę higienizacji w odpowiednim miejscu i wyślij, oczywiście w dzienniku, w motywatorze, w dzienniku gra zęby metodą Konopki i wyślij komunikat w postaci na przykład lajka do Twojej higienistki. Jakkolwiek chcesz. Czy przez SMS-a, czy przez Messengera, czy WhatsAppa, jakkolwiek lubisz. Jestem wszędzie i z każdego miejsca na świecie odbiorę Twoją łapkę. <laughs> Łapkę zwycięzcy. <laughs> Lecimy dalej. Wspaniale. Pogratuluj sobie. Jo, jo, super było, super było. Kolejny wieczór za nami. Oczywiście jutro o tej samej porze, najlepiej o stałej porze, na przykład o 20:00. <laughs> I koniecznie w tym samym składzie. <laughs> Spotykamy się tutaj, aby wydłużać mini nawyk, wydłużać go do pełnej higienizacji, realizować poziom drugi gry o zęby <laughs> metodą Konopki. Do zobaczenia już jutro. Do zobaczenia.